Skok Stefczyka. Dawno nie analizowałam tej umowy, ale zadzwoniła do mnie pani Kasia, przesłała mi najpierw swoją umowę do analizy, przeanalizowałam ją i zaczęłyśmy rozmawiać. Pani Kasia była w szoku. W punkcie 21 umowy jest cała litania, jakie koszty musi ponieść klient. Posłużę się ściągą, bo tego trochę jest. Wpisowe 2 zł. Opłata za przelew 144,92. No chyba był wysłany w kosmos. Od składki ubezpieczenia przelew 80 zł. Koszty prowadzenia rachunku 1947. Pani Kasia wzięła kredyt na 165 941 zł i 1 grosz. Według banku ma 216 tysięcy, czyli 216 tysięcy udzielił jej bank. Gdzie się podziała kwota 50 tysięcy? No właśnie między innymi tam, czyli punkt 21 i cała litania, za co musi zapłacić. Oczywiście było tutaj jeszcze prowizja doliczona 9547 zł. Jeszcze było ubezpieczenie 40 284 zł i 87 groszy. Czyli bardzo, bardzo ten kredyt był groźny i niebezpieczny, że trzeba było aż na taką kwotę go ubezpieczyć. I wyobraźcie sobie, że te wszystkie koszty, które Wam powiedziałam, czyli wpisowe i tak dalej, to wszystko wchodzi w kwotę udzielonego kredytu przez bank. Czyli od tych wszystkich drobnostek bank sobie naliczy odsetki. Pani Kasia była w szoku. I wiecie, co powiedziała? Panie Ewo, proszę nagrać rolkę, żeby wszyscy, którzy mają kredyt w Skoku Stefczyka, żeby mogli sobie odszukać ten punkt 21 i zobaczyć, za co oni płacą. No słuchajcie, 144 zł za przelew to chyba naprawdę musiał być w kosmos i to jeszcze na inną planetę. Dlatego sprawdź umowę, jeżeli masz w Skoku Stefczyka, sprawdź punkt 21 i zobacz, ile bank tobie tam naliczył. A jeżeli chcesz, żebym to ja sprawdziła, to prześlij mi swoją umowę, dane oczywiście zamaż i nie zapomnij o numerze telefonu. Dzisiaj dostałam 3 umowy bez numeru telefonu. No do kogo ja mam zadzwonić? W kosmos?